A więc cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest bożonarodzeniowy poranne obowiązki będą, można tak powiedzieć. Jest nowy uchwyt na głowę do kamery, więc zawsze będzie można patrzeć również na to. I na początku przyszedłem tutaj do kochinów zajrzeć. Wydaje mi się, że obraz jest ok. Tu mam dwie ręce. Teraz już można lepiej działać, na przykład przy karmieniu bydła czy coś tam. Tutaj widzimy, wszystko mają, paszę, wodę, przepiórki to samo, wszystko mają. To smykamy, zamykamy i no, skontroluję teraz, jak wyszedł obraz jeszcze, bo nie do końca patrzyłem. Świeży uchwyt na głowę, więc no. Zaraz zobaczę i odezwę się. Więc już sprawdziłem obraz, jest git, można tak powiedzieć. Więc zmierzamy teraz do jałówek. Od razu podgarniemy. I coś czuję, że trzeba jutro albo dzisiaj jeszcze im pościelić. No. Jałóweczki co tam? Przez trzy dni z, z tego to było z tysiąc sto, tysiąc trzysta pięćdziesiąt litrów. Bo było pod sam czubek nalane, bo przelało się troszkę i zeszło do, do dziewięćset osiemdziesiąt, gdzieś tak siedemdziesiąt, więc woda na trochę starczy. Tu mają sól. Chyba widzieliście, a tam jeszcze muszę się nauczyć dokładnego ko-, takiego operowania, ale nie jest najgorzej moim zdaniem. O, idą gęsi. No. Nie wiem, co to jeszcze powiedzieć z, z porannych obowiązków, które posiadam, no to To zajrzeć do kur, czy mają wszystko, czy tak samo zajrzeć do opasów, czy nie, czy podgarnąć im ewentualnie, sorry za drganie, ale telefon ma swoją masę i, i czuję, że po prostu mi tyle drga. No ale za to teraz będzie można oglądać. O, tak troszkę zaspoileruję. Coś z tym urządzeniem będzie. I no. Za dużo nie podpowiadam. Kaczki buszują w trzcinie. I no. Ja jeszcze sobie się przejdę yy, do kóz, a teraz was już wyłączę. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj taka mała niespodzianka. Okociła mi się kuska. Barbara, pokaż się. Młoda. O. Tak się prezentują. O. Dziewczynka. To chyba przed Wigilią dzień. Dzielna mamunia, tak. I tu sobie w takim odosobnieniu są. Dodatkowa informacja. Zuzia też mi się okociła. Nie. Tutaj jest parka. Nie wiem, czy widać, bo tam jeszcze się przemieszczę, to będzie widać też. O. Tu jest chłopczyk i dziewczynka. Tu jest sama dziewczynka. O. Tak. No. Bardzo fajną dostałem prezent od kózek na święta. O. Jeszcze gdyby ta była kotna, to byłby dodatkowy. I no. Tu się karmi, o. Trochę widać dwójkę maluszków. Ciężko to się otwiera trochę. Ale jeszcze może jutro albo pojutrze już ta się dwa dni temu, a ta, ta, ta jutro, wczoraj, jutro może je połączę. Dobra.
O! Ostatnim zajęciem jest nakarmienie świń. I one uwielbiają popuszki, które są dwa razy dziennie. Tak czasami trochę się rozleje, ale to taka bańka jest dwa razy dziennie. Od miecia do jarki resztki, które mogły być wylewane do zlewu, a są zagospodarowywane przez moje świnki. Zrobiły to już niezłe błoto. Fajnie. Tu mam orzechy do nich, bo uwielbiają, a tu ziemniaki. Sypniemy im teraz trochę. Sypniemy tego i... Oj. I kilka ziemniaków. No. I nakarmione. A więc jest już trochę później, bo jest już wieczór. I teraz jest koło osiemnastej. Kozy teraz dostaną zboże. Około cztery takie szufelki. Dołożę jeszcze trochę. Widać, jak się pchają. No, pięknie widać. Młode. Tutaj. Już ostatnie, wydaje mi się, godziny przed wykotem. O. Mama będzie jadła zboże, a dzieci będą jadły mleczko piły. O.
Tu zawsze na koniec dosypuję resztę. O. No to się zawsze kłócą jak nie wiem co. Aj. I weźmiemy dodatkowo widły i damy im siano. Oj. Zapiszczało któreś młode, ale to pewnie patrzę, nic się nie stało, tylko matka może, nie wiem co, ale coś może przydepła, czy coś. Na szczęście jak na razie nigdy nic się nie stało i oby tak było dalej. W ogóle mam nadzieję, że mi teraz dobrze słychać, jak mam kamerę od góry. I no. Tak przynoszę sobie co, co jakiś czas tyle siana, bo nie mieści mi się tu belka i raz tylko była mniejsza, a tak to bym musiał chyba specjalnie mniejsze, żeby porobić, aby to mi się mieściły. O, te zawsze najbardziej się kłócą. Może najmłodszej do tego. O. To są całe moje wieczorne obowiązki przy bydle, więc długo one nie trwają. Nie, przy bydle. Widzicie, jestem zakręcony. Przy kozach. Tu klika, wszystko widać jest. Widzę, teraz jeszcze tutaj trzeba poprawić trochę siano i no. Jeszcze przejdę się do pasów.
No. Byłem przed chwilą, nagrywałem tutaj, ale teraz patrzę, się nic nie nagrało. I muszę jeszcze raz powiedzieć. I tak. Tutaj z wieczornych obowiązków to jedyne co to jest, to podgrałem kiszonkę, gdyż zostało jeszcze mi od wczoraj wieczora. I dałem śrut, posypałem koncentratem, dolałem wody oraz zauważyłem, że trzeba tu pościelić niedługo znów. O, tak. Nie wiem, czy nie ostatnio to nie na prawie każdym odcinku mówię, że trzeba im pościelić, ale no, te odcinki są może nie tak nieregularnie, bo co cztery pięć dni im ścielę. Gdzie w normalnej oborze trzeba ścielić dwa razy dziennie, więc nie jest najgorzej. Dobra. To na tyle zapasów i no. I moich wieczornych obowiązków, można powiedzieć. Jeszcze kury zamykałem, ale zapomniałem włączyć kamery.